Cześć, witajcie. Dziś będzie kolejny film z wymiany łożysk w pralce. Tym razem będzie to pralka Bosch WFS 4330. Pralka została wyprodukowana w roku 1996, czyli ma 23 lata. No i właściciel sam ją przywiózł do naprawy, spytał tylko przez telefon, czy wymienię mu łożyska w pralce Bosch. Zgodziłem się, chciałem spytać jeszcze, jaki model, cośkolwiek się więcej dowiedzieć, ale nie zdążyłem, bo on po prostu powiedział, że on zaraz ją przywiezie i pogadamy na miejscu. Po kilkudziesięciu minutach przyjechał z pralką, pralkę przywiózł na przyczepce, przykrytą plandeką. Jak ją odkrył, to się lekko zdziwiłem, że jeszcze taką pralkę ktoś chce naprawiać, w niej łożyska, taką pralkę. W sensie, że ma tyle lat, ale to jest bardzo ogólnie dobra pralka, bardzo trwała. I właściciel mówi, że to jest pralka, którą ma wiele lat, bardzo dobrze służy, teraz padły łożyska. Jest to już jako pralka taka zapasowa, rezerwowa. Nie chcę z niej rezygnować, po prostu chcę, żeby była sprawna i w sytuacji, kiedy będzie potrzebna, żeby mógł z niej skorzystać. Dlatego jeszcze ją chwilę pooglądamy i będę się brał do wymiany łożysk. Można łatwo zauważyć, że pralka była zbudowana na wiele lat pracy. Przypuszczam, że materiały, z których została zbudowana, to są najlepsze, jakie w tamtych latach były dostępne. Plastik jest taki, widać, że on jest gruby i taki trudno łamliwy. 23 lata, tu wszystko chodzi bardzo, bardzo precyzyjnie i lekko. Zanim jeszcze zacznę robić łożyska, to włączę tutaj na program jakieś wirowania, chociażby, żebyście mogli posłuchać, jak ta pralka pracuje. Tu jest wybierak programów, a tu jest programator mechaniczny. Ten programator musi się najpierw ustawić na wirowanie i dopiero wtedy zaczyna się jej praca. Pralka ta może maksymalnie wirować z prędkością 1400 obrotów na minutę, czyli jak na rok 96 to bardzo dobry wynik. Ale tak jak mówię, ta pralka jest przystosowana do takich prędkości, ponieważ naprawdę jest tam sam metal, żadnego betonu, żadnego plastiku. Zresztą będzie to widać.
No i tutaj już się zbiera do wirowania, już słychać, że te łożyska bardzo twardo chodzą, a wraz ze wzrostem prędkości jest coraz, coraz to gorzej, coraz gorszy hałas. Jeszcze zerknijmy, co się kryje pod pokrywą. Jak robili pralki 23 lata temu. I tak to wygląda. Zbiornik jest ze stali nierdzewnej, praktycznie wieczny, nic go nie jest w stanie zniszczyć. Podczas normalnej eksploatacji oczywiście. No, bardzo rozbudowana elektronika, ale 23 lata, żadnego problemu ani z kondensatorami, ani z przekaźnikami. Wszystko jest w najlepszym porządku, pralka działa bez żadnych zakłóceń. Kable grube, to też ma znaczenie. Fajnie jest to tutaj rozmieszczone, bardzo przemyślane. Programator, moduł elektroniczny na samej górze, czyli wiadomo, najmniejsze ryzyko zalania. Teraz często są montowane na samym dole moduły. Nie wiem, czemu tak montują, bo na pewno nie jest to najlepsze miejsce na lokalizację modułu na dole obok silnika, gdzieś tam w tej okolicy. To jest widać, jak łatwo się domyśleć, najlepsze miejsce na umiejscowienie elektroniki. Więc będziemy przystępować do wymiany łożysk.
I widzimy tutaj starą szkołę budowania pralek, starą i jedyną słuszną szkołę budowania pralek. Masywny krzyżak, który jest elementem nośnym również dla silnika. Łożyska są bardzo stabilnie osadzone. Krzyżak jednocześnie stanowi też element, który jest przeciwwagą. Zamiast betonu jest tutaj krzyżak. Tak, zacznę od zdemontowania silnika, ponieważ silnik wisi na krzyżaku. Następnie odkręcam krzyżak od zbiornika w trzech punktach. Raz, dwa, trzy. I następne trzy śruby, które mocują krzyżak do zbiornika. Raz, dwa, trzy. Teraz zanim zrzucę krzyżak, pokażę jeszcze nowe łożyska i simmering. Łożyska są naprawdę słusznych rozmiarów. Są to te większe 6306, to mniejsze 6305. Naprawdę to są odpowiednie łożyska do tej pralki i do tych obrotów, jakie ona posiada. No i simmering, średnica wewnętrzna 40 mm. Siedzi ciasno, 20 ponad lat nie był ruszany. Ale sobie z nim poradzimy.
I zrzucamy krzyżak. Teraz trzeba wybić stare łożyska i osadzić nowe. I krzyżak prawie gotowy do montażu.
Teraz ostrożnie umieszczamy krzyżak na swoim miejscu. Najpierw przyłapujemy sobie wszystkie śruby, a na końcu będziemy je dokręcać z odpowiednią siłą. I kolejno dokręcamy wszystkie śruby.
Raptem 6 śrub tutaj, dwie tutaj, jedna tutaj, czyli 9 śrub. Raptem 9 śrub do odkręcenia i mamy krzyżak zdjęty, błyskawicznie wymienione łożysko. Tak więc łożyska mamy zamontowane nowe. Wszystko przebiegło bez żadnych trudności, bez żadnych komplikacji. Pralka może wracać do właściciela. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam, cześć.